Nazywam się Dagmara Stawiarska, mam 24 lata i pochodzę z Sandomierza, ale obecnie mieszkam w Warszawie. Poprzez uczestnictwo w tym programie myślę, że na pewno poznam bardzo dużo ciekawych i fajnych ludzi. I może albo mnie ktoś zauważy, albo i będzie chciał ze mną współpracować, albo zaczerpnę od ludzi inspirację i na pewno nauczę się czegoś nowego w swoim życiu. Nie boję się żadnego z jurorów. Myślę, że są bardzo ciekawymi ludźmi i każdy jest inny na swój sposób. Ale myślę, że ludzi nie trzeba się bać i z każdym można się dogadać. Projektuję od 6 lat. Wcześniej studiowałam w Krakowie, teraz na Katedrze Mody w Warszawie. Jeżeli chodzi o kreację dla danej osoby, chciałabym kiedyś zaprojektować kostiumy do filmu dla Angeliny Jolie.